Suffocation Pit, okej. Grałem przeciwko Tricksterowi na tej mapie. Nie poszło mu najlepiej, ciekawe jak mi pójdzie. Nikogo tutaj. Cholerka. Zdobyła zasięg. O! Okej, wzięliśmy jego apteczkę i teraz jest na otwartym terenie. Więc no, zawrócił. Jak najwięcej rannych. Okej, jakiś progres. Słabo mi poszły te rzuty sztyletami, trochę panikuję. Hopa. Daleko jeden. Jeden gdzieś w pobliżu. O hej, Leon. Nie mamy sztyletów, więc postaram się może go nie gonić. Dalej jedna osoba daleko i biega sobie. Szuka chyba Hextotema. Co? Steve? Dobrze się czujesz? Decisive? Decisive. Steve bez Decisive'a, dobrze wiedzieć. Chciałem tylko przeładować Steve, no. Pobiegł dalej. Nie biegnę na drugi koniec mapy niestety. Albo stety. Steve daleko. Ci zrobili dalekiego gena. O, zdjęli go. Okej. Jesteś na otwartej przestrzeni, Nia. Naprawdę. Leon. Nie wyskoczy przez okno, bo Hex. Pogonimy ją może chwilę.
좋아.
Hej. Chyba chcesz go bardzo podnieść.
Dobra, jedzmy Decisive Strike'i, nie? Nie masz już latarki. Fuck. Już ją gonimy. Zawróciła i... Jeden sztylet. Zdedhardowała. I tyle. Co oni odpieprzają, to ja nie wiem. Ale zrobili mi kolejnego gena. Ten jest na otwartej przestrzeni, więc świetnie dla mnie. Bo co ja zrobię z oknami? Zgaduję, że Steve. Ale to się okaże. Nie, to była Jill. Jakoś z hukami idzie, przeładuje może. Ciekawe, gdzie tam ci znikli. Czyżby się gdzieś tutaj wycofali? Nigdzie jest scratch marksów. Tam nic nie widziałem. Tu palety nie widziałem, dobra. Chyba tu cię widziałem coś. Glitch? Kiwie. O, tamtego gena mi robią. Biedny Steve. Muszę go gonić normalnie raczej. Jeszcze dwa. Biegnie do palety. Jeszcze dwa. Jeszcze jeden. Dead Hard. Tak go nie dogonię. Muszę go szybko trafić. Jeszcze jeden. Idzie źle. Dobra, z tej perspektywy go w ogóle nie trafię, to wiem. Znowu na hita.
Boże, Boże. Okej, padł. Zrobili mi niestety gena. Powinien był jego gena bronić, a nie. O, teraz pobronić resztę genów, niestety. A, ale to trochę odwraca szale zwycięstwa. Bardzo chciałem poćwiczyć rzucanie, przepraszam was za to bieganie. Steve będzie martwy na haku. I nie ja na pierwszym. Steve jest martwy. Gen kopnięty. Tu ktoś jest? Widziałem scratch marksy. Oj, oj, oj. Nie ma co tu gonić. Nie wiem, co ona robi. Widzę, gdzie jest Steve za to. Niszczy mi totema. Oj, Steve, Steve. Nie ma co tutaj w ogóle ulta używać, to się już nauczyłem. Niestety tutaj już nie ma zmiłuj. Trzeba ich olać i iść do tego gena. Aha. Bomba? Nie. Ale Leon tu jest. Nie wiem, co ten Leon chciał zrobić. Kolejny hook dla Leona. Wiem, gdzie są. Healeli niestety Steve'a. Healają teraz Tom.
I padła. Tamci raczej odbiegli. Miałem rację. Nie miałem racji. Niestety tutaj nie mam wyjścia. Przeładować i iść do gena. Szlag by to. Nie słyszałem jęków, ten Iron Will wygrał. Niestety pewnie siedzą koło gena. No. Pobiegli dalej? Ta. Cześć, Steve. Dobra, wiemy, że Steve tak gra jak gra. Steve ranny. Wszyscy ranni. Nie wiem, czy się odważą robić geny. Pobiegniemy na razie za Steve'em. Hej. Fuck Dead Hard. Pobiegła dalej, ta. O. Dwa strzały. Znowu Dead Hard? Fuck me. Nieźle mnie zespinowała, to przyznam. Ale macham jak głupek. Okej, zrobili mi wszystkie, bo za dużo, za dużo razy uderzyłem w powietrze. Panikowałem. Ten hook jest zniszczony, exit gate tu i tam. Tam zrobili ostatni gen, więc. Ach. Martwa? No. Co, już nie taka odważna? Nie mam sztyletów, fuck. Okej, stunik. I co teraz?
Nie masz gdzie uciec za bardzo. Kolejna paleta, ale to się da zbloodlastować. Ale tego już nie. Pobiegnie dalej? Chyba tak. No. Hej. Obyś tu miała coś dobrego. 3 kile. Byłoby więcej, gdybym nie biegał i nie pudłował. <laughs> Aż tymi sztyletami powinien był patrzeć, czym się kończą, czy nie. Zepsułem na końcu i napieprzałem, a miałem dużo czasu. Mój błąd. No cóż, gra chyba wyszła. Coś się zepsuło, ale dostałem punkty. No i zobaczmy, co to jest. Nie udało mi się niestety zblindować killera. Pipe jest. 29 tysięcy, dwa ciasta, pudding. Nie tak źle. O, znowu Police Station. Mam przerypane. Startuję. Gdzie ja w ogóle startuję? A, biblioteka. Tu jest jakieś zejście? Okej, jesteśmy na środku. Znowu nie za fajne rozstawienie genów. To mogę wam od razu powiedzieć. Hej. Powinien był go sztyletami. White? Wszystko w porządku? Chyba pierwszy raz gra na tej mapie. <laughs> Wszyscy inni na hita. Spinboard pewnie. Dwight nawet się nie wigluje. Jeśli się zabije, to nie będzie Mercilessa. Mamy 30 sekund na znalezienie Ace'a. I już. Ten hex jest przydatny, powiem wam. <laughs> Ale za wcześnie uderzyłem też. No, Dwight się zabija. Żeż kuźwa. Grać nie potrafią leszcze.
Jakby chociaż go ściągnęli z pierwszego hooka i wtedy próbował się zabić, żeby miał trzy hooki. Aha. Hej, Dwight. Okej, rozumiem, chcesz się zabić. No cóż, hooki dla mnie. Wszyscy na hita wokoło. To ułatwi nieco grę, ale nie jestem z tego dumny. Sprawdźmy drugą stronę, bo tam nie wchodziłem w ogóle. Nie wiem, czy powinienem nawet tak chodzić. Tylko ten gen sprawdzę. Nie robią w bibliotece. Otwarta teren w tej bibliotece. Chyba będę ją częściej zwiedzał. Więc na razie wróćmy do gena, którego robili. Wszyscy to robią! Wybiegają do tamtego korytarza, jakby to miało ich ocalić. Lewo? Nie. Ups. Pierwszy gen zrobili. O, jesteś martwa. To jest najlepsze możliwe, co istnieje w DBD dla Trickstera. Chociaż jak widać, moja celność jest beznadziejna. Zostawię tą paletę, żeby częściej się na niej wieszali. Ciebie damy tutaj na haka, bo jest chyba najbliżej. Ciągle myślę, że to Scratch Marksy. Przydałoby się przeładować. No i wracamy znowu do gena. Po drodze będą jakieś szafki, tak strzelam. Tego nie robią. Kopnę go tylko. Kate ma priorytet. I wracamy. O Boże, Boże, Boże. Aha. Kogoż my tu spotkaliśmy? Jane. Myślałem, że skoczy do okna po lewej. Idzie na otwartą przestrzeń. I martwa.
O, robią mi ten gen. Ktoś tu zrzucił jeszcze paletę. Ciekawe. Koleś jest na hita, więc. Fajny ten cień, pokazuje, co surv robi. Jestem głupi. Ale nie znam tej mapy. A gen się przydałoby obronić. Okej. Ten gen jest zrobiony już? Kiedy go zrobili? Ej! Cóż, wracamy do moich. No cześć, Kate. O, hej, Jane. A, okna. Nie za bardzo jest czas przeładować. Mam 9 sztyletów w sumie. Może coś się uda. Dobra, nie mogę zbudować żadnym. Kolejne okno. A. Nie wbiegła tam. Plusy dla niej. To okno ci nie da dużo chyba. Nie no, da, bo ma wyjście na zewnątrz. Tu ma jeszcze jedno okno. Ale nie poszła do niego. A, jest martwa. Chyba że ma Dead Harda. Tamtego sprawimy, że będzie na hita. Chociaż może powinien był pierwsze przeładować. Nikogo nie ma. Czyżbyś kampił paletę? Nie, poszedł dalej. Jane kolejny hook. Idziemy sprawdzić gen na środku. Już się na to nie nabiorę. Już się na to nie nabiorę, tak jak mówię. Tędy trzeba iść. Nie robią tego, więc jest spoko. Pójdziemy dołem, bo dołu jeszcze nie znam. O, hej! To było ciekawe. Jakbym jeszcze czymś trafiał.
Dobra, padnie, dwa strzały. Podnieśli się? O, hej Jane. Nie, nie podnieśli się. Niech podniesie. Nie będę chamski. Bardziej niż powinienem. O nie, nie, nie wyiglujesz się. Okej, tam ci się podnieśli. Przeładujemy i zobaczymy, co możemy. Pieprzone tego, cząsteczki. Nie wiem, co się dzieje przez to.